Hej, witam was wszystkim w tym odcinku ferii dwa tysiące dwudziestego szóstego. Zamykamy szafkę, no i idziemy pływać znowu na basen. Tak jak codziennie, już kończymy basen i wychodzimy. Koniec. Jedziemy do domu, żeby pozwiedzać jeszcze o te malowidła. No idziemy też do murala Czesława Niemena, w której namalowany w kamienicy, w którym mieszka właśnie jego mama. O, tutaj widzicie? Właśnie na filmie. A my idziemy do, uwaga, co to jest? Krów, które w drugim odcinku widzieliście w ciemności, a teraz widzicie. A gdzie ta bombka? Już niestety złożyli. Jedna krowa, a teraz pokażę wam jeszcze tą pączkowatą, drugą krowę. Muu. Znowu przyszły z pastwiska. Takie dwie krowy. Idziemy teraz do parku tego miasta. Słuchajcie, macie czas do siedemnastej, do siedemnastej? Nie, do szesnastej macie czas, żeby zgadywać, w jakim mieście jestem. Jak zgadniecie, wyniki zostaną ogłoszone o szesnastej w filmie i wtedy powiem też, w jakim mieście właśnie jestem. Proszę, piszcie komentarze. Wszystkie kanały odsubskrybowałem, więc kto zgadnie, tego zasubskrybuję. Więc idziemy w parku. Tu są dwa stawki. Jeden stawek widzieliście przed chwilą, a tutaj jest drugi stawek. Całe zamarznięte. O, tak zimno, że zobaczcie, mój ciepły palec na tych ławkach e, robi takie. Tu miałem napisać Sebastos, ale niestety się troszeczkę nie udało. No. Oto pomnik w parku tego miasta. Zgadujcie, jakiego miasta, bo za subskrypcję chyba się opłaca, prawda? Dziękuję was za dzisiejszy dzień. Pa!